Odcinek trzeci. Ja, nein, vielleicht oder? Jak odpowiadać na proste pytania? Zaczynam. Krótkie odpowiedzi po niemiecku. Tak. Ja. Nie. Nein. Nie, dziękuję. Nein, danke. Tak, poproszę. Ja, bitte. A co powiedzieć, gdy nie jesteś pewien, pewna, czy tak, czy nie? Powiedz wymownie jein. Tak i nie, zależy. Jein. Może, być może. Vielleicht. Czasami. Manchmal. Nie jestem pewien, pewna. Ich bin mir nicht sicher. Nie zawsze. Nicht immer. Dokładnie, zgadza się. Genau. Oczywiście. Natürlich. Nie wiem, nie mam pojęcia. Keine Ahnung. Absolutnie, zdecydowanie. Absolut. W żadnym wypadku. Auf keinen Fall. Nie do końca, nie całkiem. Nicht wirklich. Tak, oczywiście, naturalnie. Ja, natürlich. Nie, dziękuję. Nein, danke. Być może później. Vielleicht später. Czasami tak, czasami nie. Manchmal ja, manchmal nein. Tak, absolutnie. Ja, absolut. Nie, w żadnym wypadku. Nein, auf keinen Fall. Pozytywne odpowiedzi po niemiecku. Lubisz pizzę? Magst du pizza? Tak, lubię pizzę. Ja, ich mag pizza. Lubisz lody? Magst du Eis? Tak, lubię lody. Ja, ich mag Eis. Jesteś zmęczony? Bist du müde?
Tak, jestem zmęczony. Ja, ich bin müde. Grasz w piłkę nożną? Spielst du Fußball? Tak, gram w piłkę nożną. Ja, ich spiele Fußball. Idziesz ze mną? Kommst du mit? Tak, idę z tobą. Ja, ich komme mit. Lubisz uczyć się niemieckiego? Lernst du gern Deutsch? Tak, lubię uczyć się niemieckiego. Ja, ich lerne gern Deutsch. Lubisz czekoladę? Magst du Schokolade? Tak, bardzo lubię czekoladę. Ja, ich mag Schokolade sehr. Tak, uwielbiam czekoladę. Ja, ich liebe Schokolade. Pijesz kawę? Trinkst du Kaffee? Tak, piję kawę. Ja, ich trinke Kaffee. Pracujesz dzisiaj? Arbeitest du heute? Tak, pracuję dzisiaj. Ja, ich arbeite heute. Uczysz się francuskiego? Lernst du Französisch? Tak, uczę się francuskiego. Ja, ich lerne Französisch. Możesz mi pomóc? Kannst du mir helfen? Jasne, mogę ci pomóc. Klar, ich kann dir helfen. Potrafisz pływać? Kannst du schwimmen? Jasne, potrafię pływać. Klar, ich kann schwimmen. Możesz wytłumaczyć to słowo? Kannst du diese Wort erklären?
Jasne. Mogę wytłumaczyć to słowo. Klar, ich kann dieses Wort erklären. Mogę otworzyć okno? Darf ich das Fenster öffnen? Oczywiście, możesz otworzyć okno. Natürlich, du darfst das Fenster öffnen. Mogę tu usiąść? Kann ich hier sitzen? Oczywiście. Możesz tu usiąść. Natürlich. Du kannst hier sitzen. Chcesz iść do kina? Willst du ins Kino gehen? Absolutnie, chcę iść do kina. Absolut, ich will ins Kino. Chcesz zjeść czekoladę? Willst du Schokolade essen? Absolutnie, chcę zjeść czekoladę. Absolut, ich will Schokolade essen. Negatywne odpowiedzi po niemiecku. Lubisz pizzę? Magst du Pizza? Nie, nie lubię pizzy. Nein, ich mag keine Pizza. Lubisz lody? Magst du Eis? Nie, nie lubię lodów. Nein, ich mag kein Eis. Jesteś zmęczony? Bist du müde? Nie, nie jestem zmęczony. Nein, ich bin nicht müde. Grasz w piłkę nożną? Spielst du Fußball? Nie, nie gram w piłkę nożną. Nein, ich spiele keine Fußball. Idziesz ze mną? Kommst du mit? Nie, nie idę z tobą. Nein, ich komme nicht mit. Lubisz uczyć się niemieckiego? Lernst du gern Deutsch? Nie, nie lubię się uczyć niemieckiego. Nein, ich lerne nicht gern Deutsch.
Lubisz czekoladę? Magst du Schokolade? Nie, nie lubię czekolady. Nein, ich mag keine Schokolade. Potrafisz pływać? Kannst du schwimmen? Nie, nie potrafię pływać. Nein, ich kann nicht schwimmen. Pijesz kawę? Trinkst du Kaffee? Nie, nie piję kawy. Nein, ich trinke keinen Kaffee. Pracujesz dzisiaj? Arbeitest du heute? Nie, nie pracuję dzisiaj. Nein, ich arbeite heute nicht. Uczysz się francuskiego? Lernst du Französisch? Nie, nie uczę się francuskiego. Nein, ich lerne kein Französisch. Grasz w tenisa? Spielst du Tennis? Nie, nie gram w tenisa. Nein, ich spiele kein Tennis. Idziesz na spacer? Gehst du spazieren? Nie, nie idę na spacer. Nein, ich gehe nicht spazieren. Chcesz kupić tę książkę? Willst du das Buch kaufen? W żadnym wypadku. Nie chcę kupić tej książki. Auf keinen Fall. Ich will das Buch nicht kaufen. Jesz rybę? Isst du Fisch? W żadnym wypadku. Nie jem ryby. Auf keinen Fall. Ich esse keinen Fisch. Chcesz prowadzić auto? Willst du Auto fahren? W żadnym wypadku. Nie chcę prowadzić auta. Auf keinen Fall. Ich will nicht Auto fahren. Masz ochotę na sport? Hast du Lust auf Sport? Niezbyt. Nie mam dużej ochoty na sport. Nicht wirklich. Ich habe nicht so viel Lust auf Sport.
Pijesz kolę? Trinkst du Cola? Niezbyt. Nie piję często coli. Nicht wirklich. Ich trinke nicht oft Cola. Lubisz warzywa? Magst du Gemüse? Niezbyt. Nie jem często warzyw. Nicht wirklich. Ich esse nicht oft Gemüse. Niejednoznaczne odpowiedzi po niemiecku. Lubisz szpinak? Magst du Spinat? Tak i nie. Czasami lubię szpinak. Jein. Ich mag Spinat manchmal. Potrafisz wcześnie wstać? Kannst du früh aufstehen? Tak i nie. Czasami potrafię wcześnie wstać. Jein. Ich kann früh aufstehen manchmal. Masz czas jutro? Hast du Zeit morgen? Jesz warzywa? Isst du Gemüse? Tak i nie. Jem czasami warzywa. Jein. Ich esse manchmal Gemüse. Pójdziesz jutro do kina? Kommst du morgen ins Kino? Może. Być może pójdę do kina. Vielleicht. Ich gehe vielleicht ins Kino. Idziesz do kina? Gehst du ins Kino? Może. Vielleicht. Pójdziesz dzisiaj pływać? Gehst du heute schwimmen? Może. Być może pójdę dzisiaj popływać. Vielleicht. Ich gehe heute schwimmen, vielleicht. Uczysz się dziś niemieckiego? Lernst du heute Deutsch? Może. Być może uczę się dziś niemieckiego. Vielleicht. Ich lerne heute Deutsch vielleicht.
Lubisz kawę? Magst du Kaffee? Tak i nie. Czasami lubię kawę. Jein. Ich mag Kaffee manchmal. Odwiedzisz przyjaciół? Besuchst du deine Freunde? Może, być może odwiedzę przyjaciół. Vielleicht. Ich besuche meine Freunde, vielleicht. Grasz na instrumencie? Spielst du ein Instrument? Tak i nie. Czasami gram na instrumencie. Jein. Ich spiele manchmal ein Instrument. Pójdziesz popływać? Gehst du schwimmen? Może, być może pójdę podpływać. Vielleicht. Ich gehe schwimmen vielleicht. Potwierdzanie genau. Czy to jest poprawne? Ist das richtig? Dokładnie, to jest poprawne. Genau, das ist richtig. Czy to się zgadza? Stimmt das? Dokładnie, to się zgadza. Genau, das stimmt. Czy to twoja książka? Ist das dein Buch? Dokładnie, to moja książka. Genau, das ist mein Buch. Masz rację? Hast du recht? Dokładnie, mam rację. Genau, ich habe recht.
Czy to leży prawidłowo? Liegt das richtig? Dokładnie, to leży prawidłowo. Genau, das liegt richtig. Czy tak jest? Ist das so? Dokładnie, tak jest. Genau, so ist es. Było dobrze? War das gut? Dokładnie, było dobrze. Genau, das war gut. Zrozumiałeś? Hast du verstanden? Dokładnie, zrozumiałem. Genau, ich habe verstanden. Pasuje? Passt das? Dokładnie, pasuje. Genau, das passt. Wszystko jasne? Ist das klar? Dokładnie, wszystko jasne. Genau, das ist klar. Ich freue mich. Ich freue mich auch. Bis gleich.